No dawaj, no dawaj, kochanie. No dawaj, kochanie. Poranne pogawędki z Antosiem. Antośku. Antosiu. Nie patrz się na kamerę, na aparat. Tylko na tatę się patrz. Antosiu, Antosiu, Antosiu. Tutaj jest tata. Tata jest. No cio? No cio, kochanie? No cio? No tak. A powiedz coś, powiedz dzień dobry. Dzień dobry wam wszystkim powiedz. Dzień dobry. No dzień dobry. No powiedz, bo tak nie przeciągam. Gorbaczowa robię. Tak? Tak? A patrz, a kuku. A kuku. No powiedz, powiedz. Na zdróweczko. Na zdróweczko. Ale powiedz, powiedz, no. Powiedz. A kukuś, a kukuś. Antośku. Cio? Cio? Tata. Tata. Powiedz. Tata. Hej. Antośkuś. No, powiedz. Tata. Tatuś. Tatusiu. Kochanie. No co? No co? Coś taki zadowolony, kochany. A kuku. A kukuś. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Hej. Nie chcesz gadać? Nie chcesz gadać? Antosiu. Antosiu. No powiedz, tata. Powiedz. Powiedz. O. No nie było tata, ale za to było coś innego. Odetkałeś się? Odetkałeś się? Tak. Tak. No powiedz. No powiedz. Mamy pierwszą kupę w jakości HD. Tak? Tak. Syneczku mój kochany. No cio, no cio, no cio. Cio, cio, cio.